Siemanko widzowie, z tej strony Adamekvr i witam was w kolejnym odcinku z Gorilla Taga. I czemu nagrywam w tym oto miejscu, ym, gdzie się włącza gra, ym, bo jest nowy update, tak, i dzisiaj go będziemy testować i jest mały problem, bo tak jakby nagrałem, znaczy nagrałem w połowie ten film i mi się nagrywanie wyłączyło, więc już trochę będę wiedział i nie będzie takie wow, ale tak, mogę... Jedyne co zobaczyłem to na razie Foresta i tego tutaj Stampa. Dalej do Stora nie poszedłem, ani tam, ani tam nie poszedłem, więc jeszcze macie co ten patrzeć. Tutaj zauważyłem, że jest tak, jest darmowy kamera mod. Tak, i y, tu mamy mikrofon. Możemy ściszyć ten. Tu mamy już nagrywanie. Możemy sobie ten zwiększyć. Możemy sobie ten zooma dać. O. No i mogę sobie na przykład postawić tu kamerę. O, ale <laughs> mogę być tak daleko. Albo tutaj. O, i mogę sobie wpisywać kod. Ym, no. Jakby co, pamiętajcie, kod Adamek dwa jeden trzy osiem. Adamek dwa jeden trzy osiem mo- możecie zawsze tutaj y, wchodzić i sprawdzać, czy będę nagrywał, bo tutaj zazwyczaj nagrywam filmy na tym kodzie. Możemy sobie to odłożyć i na Foreście jest tak. Ym, tutaj mamy y, bardzo dużo świeci, ale fajny klimacik jest. Tu mamy takie coś. Kiedyś jak grałem i nie umiałem nawet grać, nie umiałem kupować rzeczy w sklepie, to, to ja też takie coś było, tylko że nie było tych drzewek, nie było tych domków i były takie same, sama jedna choinka i prezenty pod nią. Y, tu mamy taką małpkę śmieszną. I tak, jak mi się wyłączyło nagrywanie, y, to byłem w tym miejscu, tak. Przyszedłem do tego ciastka. Więc tak naprawdę więcej nie sprawdzałem. Oprócz tego, że sprawdzałem jeszcze to, że tu są prezenty. Tak, możemy mieć prezent. Możemy rzucać tymi prezentami.
Tak. No, więc fajnie. Tu mamy mm, cukierki jakieś świecące, bardzo dziwne. Ciekawe jak jest na tym, na tutorialu. <gasps> Tak the bug! Masz czapeczkę, tak jak ostatnio w update'cie świątecznym, o ile ktoś był. Bo no, na pewno część widzów musiało być na wcześniejszym update'cie świątecznym, ale dobra, Foresta już mamy. Ehm, więc może chodźmy do sklepu. Tutaj będzie moja prawdziwa reakcja, coś mi ścina. Okej. Okej, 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 okej. Są bombki, są laski. <laughs> To dziwnie zabrzmiało. Laski. <laughs> Dobra, nieważne. Tu też mamy kar... A, kamera moda. Ym, mamy... Kurczę, mój padł. Yy, mamy to. Siedzisko Mikołaja. Tu powinien siedzieć goryl. Mamy laskę cukrową. Ja mam tysiąc osiemset Shiny Rocksów, więc niezbyt dużo sobie kupię. Tu można dodatkowy zestaw w klockach kupić. Już wiem, jakie to są nowe klocki. O Boziu, jak to niebiesko. Ładnie. Mogę być smokiem. Beige za darmo, to lubię. To dziękuję. Ja to sobie kupię. Tak, dziękuję. Ym, tu mamy stary... <gasps> Pan Monki. Dobra. Ym, tu mamy jeszcze cały pakiet. O, to jest takie niebieskie, to fajne, ja bym to kupił. Możemy mieć bałwanka na głowie. Okej. Pierścionki. Ja lubię coś takiego, ale nie chcę. Możemy mieć dzwonka. Można mieć sowę na głowie. Nawet git te rzeczy. Można mieć <laughs> prezent na głowie. Można być świętym Mikołajem. O, tu jest ta parasolka. Ja ją znam. Ja ją widziałem. Um, można <laughs> być bałwanem i to na serio. O, tu. Gdybym miał więcej Shiny Rocksów, to na pewno bym coś sobie kupił z tego. Nie wiem, co to jest. To nie jest darmowy page. Oj, ewidentnie nie jest <laughs> darmowy za dwa tysiące. Taką... Dobra, a... To... Dobra, to już dawno było, to nieważne, nie patrzymy na to. Ym...
Nadal nie można przejść na górę. Kiedy on... Pan Monki znowu! Ych. O, dobra. Idziemy testować. Laska cukrowa, ale duża. Nie można jej zjeść. Szkoda. Wer, wow, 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 wow. Ha. H, h, ha, haja, ha, haja. Kabum. No, kabum. Kabumbuj. Kabum. No. Hame, hame, ha. A, a, dobra, zepsute jest. Możemy mieć cały komplet smoka! I tak jak Czekolada V R, oczywiście ym, zapraszam na jego kanał Czekolada V R, bo też nagrywa na YouTubie, tak. I on też ma ten pyszczyk ym, piękny, tylko że on ma czerwony. Ja bym chciał kupić ten, ten, ten niebieski, ale wstrzymam się, bo nie mam Shiny Rocksów. Ym, mamy parasolkę kolejną. O, fajne. Tego nie widziałem. Przepraszam widzowie, mam mały katarek. O, a tu na górze jest ten kostek. To jest choinka. Choinka, choinka. A wokół niej rodzinka. Dobra, nieważne. Yy, mamy światełka. No, powiadomienia mi cały czas wyskakują. O. Yy, mamy światełka. <laughs> O nie, tam jest... No, tam z tyłu jest kontakt, widzicie. O tu. To by mocno raziło, gdybym wpadł w wodę. Mamy dzwon. Słyszycie? Święty Mikołaj do nas idzie, o kurde. Znaczy ja nie wierzę w świętego Mikołaja. Ho, ho, ho! Merry Christmas! <laughs> Boże. Nie, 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 dobra, dobra. Co to jest? Oh yeah! Piękne. Um, no to powiedzmy, że kosmetyki sprawdzone, bo nie będę tutaj chodził i pięć lat sprawdzał, jakie tu są rzeczy. Ale możemy jeszcze jakieś w sumie.
Na przykład to ciastko. Albo tą kulę. Nie wiem, tego typka. Tego, tego typka. Tego ciastka. Boże, no katar mam. Ech, widzowie, przepraszam za to, że mam zatkany nos. Ech. Ale co poradzić, co poradzić. Ciastko. Nie mogę już dalej zjeść. Oskamowali mnie. O, mogłem. Nie, nie mogłem. Nie mogę. Mamy małpkę. Mm, nie, nieważne, nieważne, nieważne. Czemu jej ręce nie opadają? Ona... O nie, nie. Ach, pięknie. Podoba mi się to. Mamy ciastko. Ugryzłem mu. <laughs> O nie. Biedny ciastek, tylko nóżki mu zostały. To co to? Yy. Eee, nie wiem, czy to... Nie mam pojęcia, co to jest. Widzowie, na pewno ten film będzie bardzo długi. <laughs> O Boże, już to widzę. trzydzieści minut, pół godziny. Nie no, po prostu to by było zbyt niefajne. Nie no, na przykład, no w ogóle widzowie, napiszcie, y, czy wolicie, żebym robił dłuższe filmy, na przykład dwadzieścia minut, piętnaście albo pół godziny, czy takie króciutkie, na przykład osiem minut, pięć minut, dziesięć. Bo ja, ja w sumie nie wiem i robię takie, takie nie za długie, żeby się jakoś nie nudziło, ale jak chcecie dłuższe, to proszę was, piszcie, piszcie um, ten, co chcecie. A kolejne odcinki będę chyba nagrywał z tego kameramona. Tak, jeszcze nie wiem, bo patrzcie. Tu mogę, o, mogę se nagrać, tak, mogę, mogę, mogę se iść. Siemanko widzowie. Um, tak. I tu mam mikrofon, mogę, mogę wyciszyć. I tu mogę zakończyć.
I mi się to gdzieś zapisało. Where are you, my Scooby-Doo? Co? Może to jest... A. A. O, i mogę sobie tak. I teraz na tym kamera modzie mogę sobie wziąć te... Mogę sobie wziąć tego jakoś kamera moda z daleka? Nie. Słabo. Rzuciłem go. Jest w powietrzu. O nie. Dobra, chodź tu kamera modzie. O! O nie! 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 Złapię go. Złapałem go! Ale jestem... Co się z nim dzieje? Nie! Nie! Czemu ja wziąłem hobby horse'a? Dobra, nieważne. Patrzcie. Dajemy. Dajemy go. O kurczę, jaki ja Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. O kurczę. Pa. Wow, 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 wow. Moja ręka. E, myślę, że w tym odcinku chyba em, nie ten nie, nie zobaczymy wszystkich map, ale możemy spróbować. Może nam się uda. Mogę sobie wziąć go. Nie wiem, na plecy? Czy coś? Żebym go miał? Nie. Tak średnio trochę. Słabo. Y, do góry nogami to trzymam. Um. Wow! It's amazing! Dajmy tu nasz, nasz kamera mod. Będzie na bałwanku. O, pięknie. Um. Secret tunnel. Czy zrobię? Ro zrobię? Kurczę, blisko. Co to za świeca? Może tak jak ten na księżycu evencie.
Nie rozumiem tego. <laughs> Nie, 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 dobra, dobra, nie róbmy tak. YouTube nie banuj, please. Bombka. Piękna bombka. Chodźmy na to. Nie wiem. Może tu coś będzie. W ogóle pokażę wam trik, jak wejść tam. Patrzcie. Skaczecie sobie tu i się odbijacie. Widzicie, jak ja jestem? Nie no, nie widzicie. Nie no, widzicie. Żartowałem, nie widzicie. Jednak widzicie. Albo jednak nie widzicie. Jednak widzicie. Ja nie wiem, co mówię nawet. Dobra. No nie! Głupia laska. <laughs> Nie mogę. No ona jest taka głupia tutaj, bo on, bo jak ja się chcę odbić. O nie! Czyżby to będzie najgorszy update świata, bo... Nie no, nie będzie. Jest git. Jest lepszy od tego wcześniejszego. Z tymi turkejami. I w ogóle już wiem, o co chodzi z tymi turkejami. Dzięki y, Alien, że mi napisałeś, o co chodzi. Ale ja chyba mi się wydaje, że myślę trochę inaczej. Bo u nich to jest święto po prostu, bo ym, oni w ten dzień, to jest jakiś ich dzień święty i oni jedzą po prostu kurczaki, bo oni lubią kurczaki i znaczy indyki i jedzą indyki. <gasps> Małpka! Nie, nie. No. Więc ja tak... Kolejna małpka! Nie wiem, co ty robisz. Prezenty! No. Rekord świata. E, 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 and I back off my mind, oh, you die. <laughs> Ej, muszę zrobić takiego shortsa. And I back off my mind. I skaczę z tego. E. Y. Dobra. Nie. Dobra, widzowie, chodźcie na beacha. Idziemy na beacha.
Nie! Dobra, zrobię. Mój kamera mod. Chodźmy na beacha. Uuu. Let's go. Let's go to the beach. Mm, nie. Dziwne rzeczy można robić z tym kameramodem. Może ja go odłożę na razie. Ja się go boję trochę. Pał, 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 pał. Wow, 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 wait a minute. Wait a second. Lina jest cukierkowa? I to też lina. Ale trochę brzydka. No ta tekstura, no. <laughs> No spójrzcie, no. Nie wiem czemu nie słyszę dźwięku. O, odgłośniłem sobie wiary. Dobra, wow, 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 nie zauważyłem. Co tu się dzieje? Tego bałwana kojarzę. Widziałem go. Co tu się dzieje? O! Kurde. Są znowu te świece. Secret. Yo! Są te! Dmuchańce. Nie! Dobra, rozumiem. A gdzie ja tu zaczynam? To jest w pewnym sensie parkour? Czy jak ja mam to rozumieć? To jest lód? To nie jest lód. Wow, ale się można od tego odbijać. Ty, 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 ty. Wow, wow. Tu, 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 tu. O Jezus. Uwielbiam. Dobra. Co tu jest? Co tu jest? Nic fajnego. Nic kolorowego. Nie wiem, co mówię, ale jest fajnie. Ty, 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 ty.
Dobra, już przestanę. Pył, pył, pył. Nie wiem, gdzie teraz możemy iść. Ja bym może poszedł. W sumie po co gdzieś jeszcze iść? Znaczy nie wiem, czy chcecie, ale możecie, możemy ten pójść na O G Cavesy, na tą jedną mapę, tam gdzie sprawdzałem, y, był odcinek, oczywiście wbijajcie. Ym, odcinek, gdzie sprawdzam nowy update w Gorilla Tagu i odkryliśmy takie miejsce fajne. Znaczy to wiemy, bo to jest O G Cave'y, ale nową mapkę. Czy ta rura tu wcześniej była? Nie wydaje mi się. Dobra, tu na razie nic się nie zmieniło. No nie gadaj, że oni nie zmienili wyglądu. No to bez sens. Twórcy Gorilla Taga, zmieńcie wygląd nowej mapy na, świę- na świąteczne. Ej, gdzie było wyjście? Chyba na tej platformie. Wow. Nie, gdzie było... Ej, gdzie jest wyjście? Tu jest. Dobra, bo ja się tak trochę gubię tu. Dobra, widzowie. O, mam piękne lusterko. Dobra, widzowie, ja się z, już z wami będę żegnał i ym, narka w sumie. No, więc pa. Y, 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 pa, pa, tak, pa, pa. Zostawcie lajka i tak, subskrybujcie, bo jak nie, to was zjem.